Cudowna nazwa. Oczywiście. Lecimy. trzy, cztery. Ech, jestem na drzewie, jak prawdziwa małpa teraz. Wiesz, co to speedrun?
Nie.
Nie? To jest jak próbuję na szybko po prostu grę przejść.
A to!
No, no.
To co w udają, że w Kowalu znaleźli y, nederyt.
<laughs> Co znaleźli?
Nederyt.
Że ci oszukują?
Tak.
Są tacy?
Są.
Super. Kurde. Ej, możemy my być tacy. Będziemy fałszować te e, speedruny Minecrafta.
Weź, ja sfałszowałam.
Tak?
Jak przełączam na kreatyw, wziąłem zbroję oczywiście na telefonie.
Okej, <laughs> okej. A jaki czas miałaś? Mierzyłaś?
Yy, nie.
Pobiłaś rekord świata?
Nie, bo nie mogę sama stworzyć portalu, a portal był pod wioską.
<laughs>
Bo na bedrock, bedrock to...
Okej. Ale naprawdę na Bedrocku nie da się wziąć e, tego.
No, jak próbowałem tak zrobić, że y, samemu zrobić portal, to mi nie wyszło.
Nie dało się części portalu spawnować? W sensie do ekwipunku dać? Bo tak się da na drzewie.
Nie. Da się już y, zrobić.
Może po prostu źle ustawiłaś.
I jak źle? trzy na trzy, czy tam cztery na cztery.
No robi się kwadrat i masz e, w środku trzy na trzy, no nie?
Tak, ale boki się robiło, bo próbowałam z bokami i bez boków.
No robi się raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Czyli nie łączy się.
Nie, nie łączą się.
Wtedy, a, wtedy by było cztery na cztery.
<laughs> To zrobiłaś cztery na cztery?
Nie, zrobiłam trzy na trzy.
Okej.
Ale zrobiłam taki, że było jedno oczko do wyjścia.
Jakie w A, że było jedno puste?
Tak.
A, widzisz to poprawnie. To jest, żeby wiesz, żeby nie było, że e, jak się to mówi?
Mam kokatki, la la la.
Ej! Ty, bo, bo się skończy jak poprzednia próba let's playa. Ty! Chodź tu, chodź tu!
<laughs> Dobra, już, już zadałam ci dwa, trzy obrażenia, nie tak dużo.
Chodź tu! No dobra, dobra, już, sojusz, sojusz, sojusz.
Chwila, zadałaś mi cztery, to ja muszę ci jeszcze raz dwa.
Dobra, sojusz, sojusz. Jest, my tutaj tworzymy nowe miasto.
Świnki!
Dosłownie.
Nie mogliśmy zacząć na tym, na survi-, na kreatywie?
Żeby co, zrobić fałsz...
Na płaskim, na kreatywie, albo na kreatywie.
Ale co będziemy... Jaki będzie let's play, jak będziemy grać na superflacie i creative? To po prostu będzie, że budujemy rzeczy, tak?
Tak, zbudujemy i przeniesiemy się na...
No to to będzie, to będzie trzeci odcinek, to będzie, to będzie ten, jak się to mówi? Eee, to będzie bonus episode, będzie bonusowy odcinek.
Dobra.
To będzie, to będzie następny, to będzie...
Yy, tu jeszcze jest jeden węgiel.
Okej. To go wykopię za chwilkę. E, nie wiem, ile trzeba, trzeba mieć ten, osiem? osiem plus trzy to jedenaście.
Jaka filozofia.
No słuchaj, ja teraz jakby Minecraft mnie nauczył liczenia przez podzielności przez sześćdziesiąt cztery, przez cztery. Jak masz pochodnie, to masz, masz ten max szesnaście, takie tam.
What?
No jak masz y, stack, to, to jest sześć, ten, sześćdziesiąt cztery klocków, no nie?
No tak.
No to y, jak masz na przykład pochodnie, to maksymalna ilość po, y, masz, y, jak kraftujesz pochodnie, to z jednego tego kija i z jednego y, z jednego kawałka węgla, jak się mówi, kawałek węgla?
Yy, ten, kulka.
No, kulka węgla, to masz cztery.
Kamyczek. To jest ten
No, kamyczek, tak. <laughs> Klocek. Kurde, nie wiem, no. Klocek to stawiam, ale okej. W Minecrafcie oczywiście. Dawaj, gramy. Szukamy, szukamy wioski, to jest nasz cel na dzisiaj. Nie wiem, do której nawet będziemy grać, bo już jest, kurde, dwudziesta druga czterdzieści dziewięć. <laughs> My nawet ten... Nie zaczęliśmy ledwo co.
yy, kijek. Jak się robiło kijek? Dobra, już wiem.
E, dwa, dwie deski.
Chwila. O. Już mam.
Masz te?
Cztery kijki.
To co tworzysz, bo już nie wiem.
Nie mogę powiedzieć.
Okej, to będzie sekret.
Tak, chyba przekręt.
Do, e,
Załatw mi kamienie, gdzie jesteś?
ty se załatw kamienie, wykop je. Masz drewno?
Nie.
No to wykop drewno i weź sobie kamienie. Ja tutaj jestem...
Drewno wykopać.
No... Zetnij drzewo, no kurde. A się czepiasz teraz, wiesz? Nie wiem, czy ten let's play zadziała, czy ten kanał będzie miał, odno-, odniesie sukces. Się rozdzielimy po dwóch latach.
Grania.
Ja będę miał własny kanał i ty będziesz miała własny kanał.
Dobra.
<laughs> Dobra, stoi. <laughs>
Ej, patrz, jak fajnie drzewo wyrosło.
Ano? Ej. Kurde. Nie widziałem tak.
Dasz mi kamień?
E, nie mam, dos- mam jeden. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Osiągnąłeś ten, e, epokę kamienia. Tak się to nazywa po polsku?
Tak.
Epoka kamienia? Tak.
Mhm.
Kurde. Następnym razem będę musiał, jeśli będziemy robili nagrywanie twojego też, to będziemy musieli włączyć, e, przełączyć na jeden język, to chyba na polski, no nie?
A na jaki? Na angiel... Na chiński?
Co?
Nie, po chińsku nagramy.
Po chińsku będzie, to będzie, to będzie odcinek czwarty, tak?
Tak.
Po tym odcinku, na którym gramy w Super Flat i Creative. Okej.
Po odcinku... Nie.
Co?
Nie, bo to będą bonusowe.
To będzie drugi odcinek?
To będą bonusowe.
A, bonusowe, okej, to, to odcinek, który gramy na chiński, to jest co? Sezon drugi, czy to jest bonusowy odcinek? Jak myślisz?
Yy, sezon drugi.
A, sezon drugi. No, w sensie, zależy jak dobrze będzie nam się grało w Minecrafta po chińsku chyba, no nie?
Nie, bonusowy. Będą... Tak.
Tak, dobra. Ale ej, e, gramy po chińsku i hardcore, no nie?
Nie.
<laughs> No ale czemu?
Hardcore to ty zaraz będziesz miał.
Co ty mi grozisz znowu?
Nic.
Przemocowa jesteś znowu.
Mówię tylko to, co będzie na y, tym. Co się stanie...
Jeśli włączę hardcore i język chiński?
Tak.
Wiesz, przypom- uświadomiłem sobie, że nawet nie zrobiliśmy jakby powitania.
Trudno.
Trudno, <laughs> okej. Będziemy, będziemy zaczynać w środku odcinka, no nie?
Tak.
Dobra, dzień dobry, moi, dzień dobry kochani widzowie.
Zapomnieliśmy o powitaniu.
Zapomnieliśmy o powitaniu, nie wiem nawet, która minuta jest nagrania, chyba piąta. E, gramy w Minecrafta po lanie, ponieważ nie będziemy płacić za serwer. E, I no, gramy w Minecrafta po prostu. Ja jestem Kuba, obok mnie jest e, gracz, który nie ujawnia swojej tożsamości. Prawda, czy, czy, czy nie?
Prawda.
Okej, dobrze, graczu bez... Be, gra, gracz anonim jesteś. E, gdzie ty jesteś w ogóle?
Y, Kopy.
Wow, to mi bardzo... Wiesz co, ta gra, która ma jakby słowo kopanie w tytule, e, bardzo mi to pomaga jakby w zgadnięciu, gdzie ty możesz być. O, dobra, widzę cię.
Nie próbuj tu wejść.
Nie, nie spróbuję, ja cię zostawię.
To mój węgiel. Mam tu pełno węgla.
Dobra, ja też mam swój. Ja mam z trzydzieści węgla chyba.
Chyba cię pobiję. Tym wę- Nie pobiję, tylko że będę miała od ciebie więcej.
Nie bij mnie.
Pobiję twój rekord.
Pobijesz mój rekord posiadania węgla w Minecraftu? W Minecrafcie?
Tak. W jednym odcinku.
W jednym odcinku, okej. Ale czy byś mogła pobić mój rekord <laughs> posiadania węgla? A ja nie mam, ja mam zero węgla nawet, kurde. To pobiłaś mnie już <laughs> zanim nawet zaczęłaś kopać chyba. E...
Nie, jak wykopałam jeden, to cię pobiłam.
A, no właśnie, no tak, no, no jak zaczęłaś kopać pierwszy blok węgla. Ale ja cię... Zaraz. Ale czy byś mogła mnie pobić w ilości wykopanego węgla w Minecrafcie, jakbyśmy grali po chińsku i na hardkorze? Jak myślisz?
Nie.
Okej.